Postanowiłem zrobić mały eksperyment. Mam tutaj wodę, zwykłą wodę z kranu oraz wodę, która 3 godzin jest, w której są zanurzone takie pałeczki. 3. I chcę sprawdzić, jaka jest różnica między zwykłą wodą z tego samego kranu, a tym z pałeczkami. I w tym celu mam miernik, który mierzy parę rzeczy. Obawiam się, że to nie będzie widoczne. O, mierzy różne rzeczy, ale będę musiał chyba mówić, jak co mierzy. No ale pH na przykład. Ponieważ widzę, że nie będzie widać, więc zamoczę w ten sposób, ale pH tej wody na razie spada jeszcze, ale jest dość niskie, bo w granicach 6. Tak, 6,10 w tej chwili. Na pewno nie będzie widać. O. Nawet 5,9, widzicie? To było pH. Natomiast mierzymy teraz i temperatura 20 stopni, tam przecinek 8. Zmienimy teraz na wodór chyba. Tak, ppm wodoru. No nic nie ma, 0, prawda? A jeszcze mamy taką opcję jak MV. To jest redox wody, zdaje się. Nie wiem, czy dobrze wymawiam w tej chwili. On wynosi na plusie 168, a nawet 170, skacze różnie. No, 180 w tej chwili mam. Rośnie, widzę. 190.
I się już zatrzymało chyba. 100, nie. No, waha się między 200, ale to jest redox, tak? Przewodność. Zobaczcie, przekroczyło 200 nawet. To nie jest minus, to jest plus. I teraz to samo zrobimy z tą wodą. Porównamy, czy jest jakaś różnica. Czy już idzie na minus. No za chwilę Wam pokażę, tylko niech urośnie. Powoli rośnie. Jest minus 70, 2, 3, 4. Jak przestanie rosnąć, to wtedy powiem, jaki jest wynik. Wszystkie te czynniki mają mieć duży wpływ na nasze zdrowie. Stanęło na minus 105. O, 106 jeszcze, 107, jeszcze trochę rośnie jednak. O, trochę rośnie, ale powoli rośnie, czyli dużo więcej nie będzie. 120, 120, o, już waha się, już wyżej, mniej, także już nie będzie więcej. I teraz to jest MV mierzyliśmy, a teraz zmierzymy ppm, czyli wodór. Albo chyba wodór to jest. Chociaż powinno H pisać, nic nie pisze. Może zanieczyszczenia to mierzy, nie wiem. Jest 0 w każdym razie. Nie chcę rosnąć. pH to jest z tego samego kranu co tamte, więc zobaczymy, czy jest różnica. Nie, nie ma różnicy. 5,75, 5, no to chyba podobnie było tam. pH M. To jest jeszcze jeden pomiar. Wodoru też wodór 0. Teoretycznie te pałeczki miały dawać wodór. On nie daje wodoru, jest 0. Przykładowo mam tutaj wodę, która już była otwarta, bo już piłem z niej. A wiadomo, że jak jest otwarte, to się utlenia wodór, ale zobaczymy, jak tutaj jest wynik. No, już skoczyło mi na 2900, 2800, 2900, tak, 2800, 3000 ppb, to tu jest norma w tej urządzeniu. Nie wiem, czy... A tam mieliśmy 0 w tamtej wodzie. Mówimy o wodorze.
Tu jest miara ppm. A, to różni się tym, że to jest przecinek tylko. Ok, to 5, 2,7, 8, tak. pH zmierzymy. No pH dalej jest niskie. Nawet niższe bym powiedział, bo 5,4. Tak więc pH nam to urządzenie nie podnosi. I MV, czyli ten redox, idzie mocno w dół. Już jest 568, 567, 568, tak się waha. A gdzie to trafi do kamery? 564, 5 w tej chwili, tak? Minus oczywiście. To pokazuje, że to urządzenie bardzo mocno obniża redox. I bardzo podnosi pH, nie pH, pH nic nie robi, ale bardzo podnosi wodór. Do 3000, tak jest reklamowane, że do 3000 jednostek podchodzi, podnosi właśnie wodór. Oprócz tego to urządzenie ma też inhalator, którym możemy wdychać wodór. Tutaj się go podłącza. Rurki są w komplecie specjalne i do nosa się wkłada te rurki takie za uszy, się wdycha, inhalację się robi. Dwa sposoby na to, żeby nasycić organizm wodorem dodatkowym, luźnym wodorem, to właśnie inhalacja i wdychanie. Znaczy wdychanie to była inhalacja i picie wody, czyli przez żołądek i przez płuca. Ale przykładowo, gdybyście chcieli te pałeczki, no to one obniżają redox, aczkolwiek słabo. I co tam one jeszcze miały? Nie pamiętam jakie zalety. No tyle byłoby na dziś. Chciałem Wam pokazać te urządzenia, które są na rynku dostępne, które można zamawiać i chciałem pokazać ich skuteczność w działaniu. Kluczowy tutaj jest dla nas, żeby był duży poziom wodoru i niski poziom redoksu. No i to najlepiej dało to urządzenie, ten kubeczek. To dało troszeczkę redoksu, a wodoru zero. Także tutaj podobno są tu jakieś jony srebra, coś takie rzeczy, ale to akurat w tym przypadku nie miało dla nas żadnego znaczenia. Dogram jeszcze opis tego urządzenia. Ono jest dość dobrej firmy. Ładnie zapakowane jest. To jest opis po polsku, jak ktoś chce, to sobie może zatrzymać. Znaczy ja to przetłumaczyłem na polski, ale to oczywiście jest po angielsku, bo to jest sprowadzane z Chin.
To jest czysty wodór, się szczycą się tym, że część gazów niechcianych, takich jak chlor między innymi, jest odprowadzany specjalnym systemem. To za chwilę będzie ilustracja pokazująca to. Piszą, że w trybie 3-minutowym to jest jedno kliknięcie, to jest od 900 do 1200 ppb, a 10-minutowy 1500 do 1800. Ja jednak robiłem, a przy dwóch razach jest nawet 3000. Ja już przy jednym, przy tych 10 minutach potrafiłem osiągnąć właśnie te prawie 3000, więc jest bardzo naprawdę wydajny. Co tutaj jeszcze takiego? No, jak konserwować, jak używać. On przychodzi w takiej zaślepce, jakie ma właściwości. Tu jest ten redox właśnie, który obniża od minus 300 do minus 600. Widzieliście na filmie, że rzeczywiście obniża bardzo mocno. To jest dla nas dobra rzecz. No tu jest opis membrany. To musiałby sobie ktoś przetłumaczyć, bo to już nie przetłumaczyło, bo to jest zdjęcie. Szczycą się tą membraną, że jest lepsza od innych. Porównują. Można stosować też inne butelki, bo gwint podobno pasuje z tych sklepowych, też nawet, czy nawet plastikowe butelki można w trasie gdzieś, jak ktoś jest zwłaszcza, kupić wodę mineralną i sobie podłączyć i sobie dowodorować ją dodatkowo. No to jest 3 minuty, 10 minut, tak skromnie mówimy o 1800 dpi, te ppb. O, tu jest właśnie o tym odprowadzaniu gazu, że większość tego typu urządzeń, nadmiar tlenu, chlor idą do góry. Natomiast oni szczycą się tym, że u nich tylko do góry idzie wodór, natomiast na dół i tak przez taką specjalną dziurkę uchodzą te gazy, które są nam niepotrzebne. No też o czystości chloru chyba. O, tu jest ten chyba, przez który uchodzi. Czasem jak jest duże ciśnienie, może nam cieknąć, dlatego nie zaleca się, żeby robić więcej niż dwa cykle po 10 minut, bo no, jest tam powstaje duże ciśnienie i gaz jakby przepycha przez uszczelki i wodę. Może coś skapać nam. To jest przykład zastosowania także do inhalacji. Jest w zestawie taki wężyk. Można sobie go tu podłączyć do noska i można sobie oddychać tym też. Rozmiar. Nie powinny być większe te butelki. Dlaczego? Ponieważ no, rzadko kto wypija więcej wody naraz niż tutaj jest. A trzeba pamiętać, że jeśli wypijecie połowę i zostawicie to na jakiś czas, odstawicie, to ten wodór wydostanie się z wody, bo on jest gazem i będzie u góry. Czyli otworzycie pokrywkę i on wyleci, więc w zasadzie dobrze, że jest takie urządzenie, które daje nam możliwość dużego stężenia wodoru w takiej ilości, którą człowiek ledwo i tak wypije, bo niewiele osób wypije dwie szklanki naraz.
A tam jest jakieś ich azjatyckie certyfikaty. A jeszcze parę specyfikacji.